Więc najpierw powiedzmy, czym w ogóle są kryptowaluty, bo nie wszyscy Polacy jeszcze wiedzą. Niektórzy o nich nawet nie słyszeli, a wielu słyszało jak najgorsze rzeczy ze strony oczywiście banków, ze strony instytucji finansowych, zwłaszcza państwowych instytucji finansowych, krótko mówiąc ze strony systemu, który chce wszystko kontrolować, ograbiać haraczami i tak dalej, i powstaje coś, co im się z tej kontroli wymyka. Otóż kryptowaluty to jest po prostu rodzaj pieniądza w formie cyfrowej, ale nie w taki sposób jak cyferki na koncie w banku, tylko w inny sposób. Więc czym się różni kryptowaluta od takiej złotówki, która jest w gotówce albo jako cyferka w koncie w banku? Tym, że złotówka to jest pieniądz fiducjarny, czyli oparty na zaufaniu i ona nie ma żadnej obiektywnej wartości. Od dziesiątek lat nie ma poparcia w złocie, jest tylko oparta na zaufaniu do instytucji państwowej. To jest po prostu czysty scam, czyste oszustwo i nad, nad tym pieniądzem państwo ma pełną kontrolę, a bitcoin jest zdecentralizowany na nowoczesnej technologii, blockchain, która jest rozproszona na setkach tysięcy komputerów i żaden człowiek, żadna instytucja nie ma nad tym kontroli takiej jak państwo. A państwo ma kontrolę, więc na przykład dodrukowuje masowo te pieniądze, co przez ostatnie lata widzieliśmy.